Cześć! Witam Cię w trzecim odcinku mojego vloga. W dwóch poprzednich opowiedzieliśmy sobie o bieganiu zimą. Czyli jak się ubierać, żeby to było zdrowe podczas biegania w zimie i jakie konkretnie korzyści niesie dla naszego organizmu bieganie w niskich temperaturach. Dzisiaj poruszymy sobie kolejny ciekawy temat, mianowicie odchudzanie. Także jeśli jesteś osobą z dużą nadwagą, chciałbyś się tego pozbyć, zapraszam Cię bardzo serdecznie do oglądania dzisiejszego odcinka. Internet roi się od prze-, przeróżnego rodzaju diet. Cud. Głównie te diety są skierowane na klikalność. Żebyś kliknął w link, tam reklama się nabije, ktoś zarobi. To nie ma nic wspólnego z twoim zdrowiem. Wręcz przeciwnie. Artykuły typu schudnij dziesięć kilogramów w tydzień, dwadzieścia w dwa nie tylko są niezdrowe, ale wręcz niebezpieczne dla twojego zdrowia. Możesz się odwodnić, twoja psychika na tym podupadnie, możesz stracić, zmniejszyć swoją odporność na choroby. Niestety, nie ma innej możliwości, nie ma innego sprawdzonego sposobu, jak tylko aktywność fizyczna. Wiem, że dla wielu osób z nadwagą jest to czasami wyzwanie nie do przejścia. Tym bardziej, jeśli jesteś osobą, która no podjeżdża do pracy, do znajomych, do kościoła, do sklepu, gdziekolwiek samochodem, komunikacją miejską, mało chodzi, nie wykonuje minimum tych czterech tysięcy kroków dziennie, jest to ogromna bariera do przejścia. Dlatego opowiem dzisiaj, jak do tego podejść racjonalnie, aby podjęcie aktywności fizycznej nie rodziło się z męką, nie kojarzyło się z męką, z jakąś drogą nie do przejścia. Przede wszystkim, przede wszystkim to ja muszę ominąć kałużę. Dobra.
Przede wszystkim musisz w sobie nabyć nawyk chęci podejmowania aktywności fizycznej. Jest coś takiego, jak ja to mam, każdy biegacz to ma, każda osoba, która nawet nie biegacz, rowerzysta czy chodziarz, mają to, że po aktywności czują się lepiej. Musisz w sobie wypracować taki nawyk. To jest związane głównie z oddychaniem. Odpowiednio oddychając, podczas każdej aktywności fizycznej, twój mózg lepiej się dotlenia. Otwierają się komórki, zwoje nerwowe w mózgu. Jesteś bardziej pełny życia. Twoje perspektywy robią się szersze. Widzisz więcej zalet, korzyści, rozwiązań niż problemów. Dlatego pierwszą rzeczą, jaką musisz zrobić, jest spacerowanie. Zacznij od spacerowania. W ogóle moja, mój sposób na odchudzanie jest to dziesięć kilogramów w kwartał. Więc to jest bardzo mało czasu. Aczkolwiek jest to osiągalne. Dietetycy, każdy dietetyk ci powie, że kilogram na tydzień to jest optymalne zrzucanie wagi. I mniej więcej to przyjmiemy, takie założenie. Kilogram półtora tygodnia, żeby ci nie przeciążyć. Dlatego już dzisiaj, a jeżeli jest późno, od jutra wyjdź na dziesięciominutowy spacer. Szybki marsz, podczas którego głównym twoim zadaniem będzie właściwy oddech. Ja wychodzę z założenia, że najlepszym oddechem uspokajającym, otwierającym witalność jest oddech dwa plus dwa. Czyli dwa kroki wdech, dwa kolejne wydech. Przy czym wdech dzielę na pół na każdy krok. Na zasadzie, jak zauważyłeś, między wdechami robię delikatny bezdech. Lepiej to dotlenia komórki, lepiej się tlen rozchodzi, dzięki czemu też nasza koncentracja wzrasta, tak? Takie oddychanie zapewni ci, twojemu mózgowi przede wszystkim, takie paliwo do działania. Chęć, chęć utrzymania się w takiej, takiej aktywności na dłużej. Zapewne, spacerując tak dziesięć minut, będziesz chciał kolejnym razem również wyjść na taki spacer. Tak? Dlatego spaceruj w ten sposób jak najwięcej, jak najczęściej. Jeśli nie masz czasu, stwierdzisz, no pracuję zbyt dużo, nie znajdę dziesięciu minut na spacer.
No to jeśli dojeżdżasz komunikacją miejską, wyjdź dwa przystanki wcześniej, wysiądź z tego autobusu, przejdź się do domu. Ktoś cię podwozi samochodem, niech cię wysadzi wcześniej. Przejdź się pieszo te dziesięć minut tym marszem. Jeżeli chodzisz na zakupy do sklepu na piechotę, albo zacznij chodzić do sklepu na piechotę, wybierz sklep, który jest dalej. Znajdź codziennie pretekst, żeby przespacerować się szybko, odpowiednio oddychając dziesięć minut. Zapewniam cię, że wpłynie to pozytywnie na twoją chęć podejmowania kolejnych, gdzie teraz ulicą pobiegnę, podejmowania kolejnych wyzwań. Jeżeli tak będzie, wplataj w ten marsz biegi. Na zasadzie dwie minuty maszeruję, minutę biegnę. Za każdym kolejnym razem zwiększaj etap biegu. Czyli dwie minuty maszeruję, półtora biegnę. Potem dwa biegnę, dwa i pół, trzy, pięć. Aż dojdziesz do dziesięciu minut. Wtedy będziesz już mógł tylko, będziesz miał możliwość, umiejętność tylko i wyłącznie biegania. Już. Bo bieg najlepiej wspomaga spalanie tkanki tłuszczowej. Oczywiście wolny bieg. Nigdzie się nie spieszysz. Bieg ma być spokojny, wolny. Organizm zdecydowanie lepiej spala tłuszcz przy wolnym biegu. Biegnąc szybko, nasz organizm szuka szybko przyswajalnych źródeł energii. Na stylu wieku. Jak on leci, zaraz opadnie z sił, muszę mu szybko dostarczyć minerałów. I wali, wiesz, cukry, węglowodany, spala. A to się spala błyskawicznie jak papier. I po piętnastu minutach, dziesięciu już nie masz siły, człapiesz i mówisz, ojejku, ale to bieganie jest bez sensu. Takie męczące. No bo zapieprzałeś niepotrzebnie. Masz biegać wolno. Masz organizm przyzwyczajać do spalania tłuszczy. Oczywiście przy każdym spalaniu tłuszczy również spalają się węglowodany, cukry. Ale ucząc organizm spalania tłuszczu, w przyszłości w większej mierze korzysta on właśnie z tego i jest ci po prostu lżej, łatwiej, lepiej przyswajasz.
Drugą rzeczą obok biegania jest dieta. No ja ci szczerze powiem, nigdy nie przywiązywałem specjalnie wagi do diety. No może na początku, w pierwszym roku, tak, faktycznie. Chciałem być fit. Mówię sobie, dobra, zaczynam bieganie. O, warzywka, owoce, tutaj trochę mięska czerwonego. Oczywiście wszystko policzone, kalorie nie za dużo. Doprowadziłem się, słuchaj, do takiego stanu, że sąsiedzi, sąsiedzi pytali mojej rodziny, nie mnie, żeby mi nie, nie wyrządzić przykrości, na wypadek jakby się okazało, że mam jakiegoś raka, ciężką chorobę, tak? Pytali się mnie, mojej rodziny, czy jestem zdrowy. Tak schudłem. Wyglądałem jak nieboszczyk. Kiedy się tego o tym dowiedziałem, spojrzałem racjonalnie w lustro, mówię, kuźwa, faktycznie. Wyglądam jak śmierć na chorągwi. No i wróciłem do normalnego jedzenia. Nie dalej jak wczoraj, słuchaj. Kolega mnie pyta, słuchaj Artur, to taki fit jesteś, biegasz tutaj, blogi kręcisz, mówisz tak ludziom, jak żyć zdrowo, a sam wpieprzasz snickersy i chipsy. I mówię, no właśnie. I dzięki temu wyglądam jak wyglądam, a nie jak nieboszczyk. Ja przebiegam dwieście pięćdziesiąt do trzystu kilometrów miesięcznie. Przy tych odległościach mój organizm jest jak piec. On wszystko pochłonie. Ja muszę jeść dużo kalorii. Mi na to mój organizm pozwala. Więc jeśli ty zaczniesz biegać, też po jakimś czasie będziesz mógł sobie pozwolić na jedzenie wszystkiego. Natomiast w tym momencie, jeżeli masz nadwagę, dużą nadwagę, znakiem tego coś jest nie tak. Twój metabolizm źle pracuje. Więc podstawowe, zacho- podstawowe zasady zachowania diety musisz, mus- muszą być. Dwie rzeczy. Przede wszystkim zrezygnuj z przekąsek. Słodycze, cukry proste, jakieś chipsy. Odłóż to na razie na bok. Tego teraz nie potrzebujesz na tym etapie. Być może później tak, tak jak ja, tak? Będziesz robił trzysta kilometrów, będziesz mógł jeść. Na razie odkładamy to. I nie jedz późno, druga rzecz. Staraj się nie jeść później niż trzy godziny przed zaśnięciem. Nic innego nie jest ci potrzebne. Nie stosuj żadnych cudownych diet. Będziesz się męczył. Będziesz jak alkoholik na odwyku, tak? Idziesz na imprezę do znajomych, mówi, oni tam jedzą ciastka, chipsy, ciasto, torty, a ty ojej, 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 jeszcze nie będę nic jeść, ojej, ojej, nie, nie. Męczysz się, tak? Po co tak się męczysz? Zacznij aktywnie spędzać czas. Zrezygnuj z przekąsek tylko i z późnego jedzenia i będzie dobrze. Sam się przekonasz. Sam mi podziękujesz. To są dwie podstawowe kwestie. Aktywność i delikatna dieta na początek. Jeżeli to zachowasz, będzie wszystko. Czego ci życzę. To dzisiaj na tyle. Więcej informacji znajdziesz gdzieś tam pod albo nad tym filmem. Zapraszam cię serdecznie do lektury. Trzymaj się, powodzenia, cześć!